Dzień dobry, kłania się Igor Zalewski i jak co tydzień spotykamy się w Hyde Parku Akademii Retoryki, żeby z ekspertem porozmawiać o konkretnych sprawach, które pomogą lepiej przygotować wystąpienie. No właśnie, dzisiaj naszym rozmówcą, naszym ekspertem jest Mariusz Zagórski. Cześć Mariuszu.
Cześć Igorze, kłaniam Ci nisko, witam serdecznie wszystkich naszych widzów.
I dokładnie będziemy o tym mówić, jak zaplanować, dobrze zaplanować swoje wystąpienie, bo różnie z tym bywa. My teraz mamy akademicki konkurs retoryczny, podczas którego w trakcie eliminacji na żywo cała plejada uczestników przekraczała czas i to tak grubo przekraczała. No ale to jest akurat taki najprostszy problem z zaplanowaniem wystąpienia. Bywają też i te takie bardziej nieco wyrafinowane. Mariusz, powiedz, opowiedz nam o tym, jak to swoje wystąpienie dobrze zaplanować. I jeżeli chodzi o czas, i jeżeli chodzi o pozostałe te istotniejsze aspekty.
Jasne. Przede wszystkim trzeba pamiętać o tym, żeby planować całe wystąpienie, ponieważ ja ostatnimi czasy coraz częściej obserwuję takie sytuacje, w których skupiamy się bardzo mocno na początku. To pewnie jest wynik tego, że różni eksperci nam mówią, że ten początek, pierwsze wrażenie, pierwsze pięć sekund jest niezwykle ważne i wydaje mi się, że często ulegamy takiemu przeświadczeniu, że jeżeli już ten początek będziemy mieli za sobą, jeżeli nam to już znakomicie wyjdzie, jeżeli kupimy sobie publiczność, jeżeli zaskarbimy sobie życzliwość, przyciągniemy uwagę, to potem właściwie już możemy mówić cokolwiek, jakoś to będzie, no właściwie już do reszty nie musimy się przykładać. I skupiamy się na tym przygotowaniu dobrego wejścia, dobrego wstępu, dobrego początku, a potem no właściwie coś zaczyna się nam rozjeżdżać, bo się okazuje, że może nie do końca wiemy, co dalej, nie do końca przygotowaliśmy całe wystąpienie. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby przygotować przemówienie od początku do końca, wszystkie jego części, wszystkie jego etapy, mieć świadomość, że to musi być zamknięta całość, że musimy poprowadzić, że jak już zdobędziemy uwagę słuchaczy, to musimy ją utrzymać do samego końca i dopiero kiedy na końcu naszego wystąpienia zachęcimy do jakiegoś działania, przekonamy do czegoś, podsumujemy, utrzymamy napięcie i emocje na właściwym poziomie, to dopiero wtedy odniesiemy sukces. W przeciwnym wypadku, no, ewentualnie może ktoś zapamiętać, że mieliśmy takie dobre wejście, ale o co nam chodziło, co chcieliśmy osiągnąć, właściwie po co przemawialiśmy, z tym już może być problem.
No właśnie, my zaczęliśmy, mam nadzieję, że dobrze, teraz spróbujmy utrzymać uwagę publiczności. Czyli co, ty akcentujesz, podkreślasz to, że żebyśmy się nie fiksowali, tak mówiąc może nie najładniej, na początku wystąpienia, bo rzeczywiście my często podkreślamy, że początek musi być mocny. Podobnie podkreślamy, że puenta powinna być taka wyrazista i mocna, ale faktycznie zdarza się bardzo często, że mówcy tak się rozpływają w, trok, w trakcie, że, ten, że ten, to wystąpienie staje się coraz bardziej rozcieńczone albo coraz bardziej chaotyczne i my, publiczność, za tym wystąpieniem i za mówcą najzwyczajniej w świecie nie nadążamy albo przysypiamy. Przysypiamy. No to właśnie jak to robić, żeby, żeby publiczność nie przysnęła w połowie?
Przede wszystkim trzeba pamiętać właśnie o tej puencie, pamiętać, do czego zmierzamy, co chcemy na końcu osiągnąć i mieć jasno założony i cel, i zakończenie naszego wystąpienia, bo ono też jest bardzo ważne, czasami może nawet, czy według niektórych koncepcji ważniejsze albo najważniejsze w ogóle. Jak popatrzymy na przemówienia słynne Winstona Churchilla, to one się wcale spektakularnie nie zaczynają. To są tak jak te słynne przemówienia wojenne wygłoszone w Izbie Gmin, wręcz one się zaczynają albo od tłumaczenia, dlaczego jeszcze nie mamy rządu, albo od relacji z jakiejś katastrofy zupełnie militarnej, którą była operacja w Dunkierce na przykład, ale dopiero po tym, po tej relacji, po tym, po tym przedstawieniu tematu następuje coś, co Rzymianie nazywali peroratio, czyli takie, taka finałowa część, która dopiero porywa słuchaczy, zagrzewa do walki, zachęca do jakiegoś optymizmu w tym wypadku. Więc trzeba myśleć o zakończeniu, trzeba myśleć o tym, na, na, jak chcemy skończyć, nie tylko jak chcemy zacząć. I trzeba sobie to zakończenie też przygotować, bo ta puenta jest niezwykle ważna. Czasem, zwłaszcza jeżeli ktoś niezbyt komfortowo czuje się w wystąpieniach publicznych, to traktuje to zakończenie jako taki moment ulgi. Wreszcie, prawda, o, już mogę skończyć, to już powiedziałem, no już, no to by było na tyle, prawda, no to tak właśnie jeszcze czasem stosujemy takie formuły dodatkowo, prawda, żeby podkreślić, no tak, no właściwie, no i to chciałem powiedzieć.
Uf. Mhm.
Otóż nie, ta, to zakończenie jest niezwykle ważne i ono jest, ono też powinno być przygotowane i ono też powinno być efektowne. Co pomiędzy? Pomiędzy powinna być przede wszystkim ciekawa opowieść, czyli prezentacja faktów, prezentacja stanu rzeczy, tak, czyli tak zwana narracja. Musimy przedstawić problem, musimy go pokazać ciekawie, A potem musimy przedstawić argumenty, które przemawiają za tym naszym tokiem rozumowania, które chcemy przedłożyć po to, żeby przekonać innych do czegoś albo o czymś. I to są właściwie te cztery części, takie klasyczne, między nimi jeszcze wyróżniano różne inne elementy, ale, ale, ale właściwie te części wszystkie musimy zaplanować.
No właśnie, to byś mógł teraz wypunktować te cztery części, bo wspomniałeś o czterech częściach i żebyśmy mieli jasność, jakie to są części i o czym musimy przed przemówieniem pomyśleć, żeby tam się na pewno znalazło.
Mhm. I, otóż tak, po pierwsze wstęp, czyli początek, który jest ważny, bo, bo rzeczywiście jeżeli dobrze zaczniemy, to będą nas ludzie słuchali, będą nas chcieli, będą nas ciekawi, prawda? Więc początek, który dobrze, jeżeli jest jakiś efektowny, jeżeli jest, jeżeli daje do myślenia, jeżeli jest dobrze wygłoszony, jeżeli no,
Albo nawiązuje relacje z publicznością, prawda? Szuka wspólnych.
nawiązuje relacje z publicznością, tak, to jest też bardzo, bardzo ważne i, i, i warto mieć to na uwadze, żeby poszukać jakiegoś wspólnego elementu, wspólnej płaszczyzny.
Tak, jeżeli, jeżeli już mówimy tutaj o Churchillu, wspomnieliśmy, no to on w, mówiąc w kongresie, tak, zaczął od tego, że jego mama była Amerykanką, więc
Tak, i że gdyby było odwrotnie, gdyby jego tata był Amerykaninem, to pewnie by mógł, mógł się tu znaleźć on my own, jak to Churchill powiedział, czyli no sam byłby być może kongresmenem.
było świetne zaczepienie.
No to zostało owacyjnie przyjęte. Słynne przemówienie Lecha Wałęsy w kongresie, które zaczyna się od słów amerykańskiej konstytucji, my naród. I też dwa słowa, które, które zyskują mu owację. Kiedy Kennedy przemawiał w parlamencie irlandzkim, powiedział, że bardzo mu miło, że może tu być w tym budynku, który kiedyś, w tym gmachu, który kiedyś nazywał, należał do rodziny Fitzgeraldów, czyli do jego przodków. Więc no, warto zawsze poszukać takiego, takiego wspólnego mianownika.
Tak, czyli tutaj mamy, mamy ten wstęp, tak? On może być na rozmaite sposoby rozgrywany, na przykład poprzez nawiązanie tego kontaktu, ale powiedzmy, że wstęp już wymyśliliśmy i co dalej?
Dalej trzeba zarysować temat. Trzeba powiedzieć, jaki, z jakim problemem przychodzimy, z jaką kwestią. Musimy ją przedstawić. Najlepiej w sposób plastyczny, w sposób taki, który będzie przemawiał do wyobraźni, użyć metafor, opowiedzieć historię.
odwołać się do jakiegoś wspólnego doświadczenia. Warto zadbać o to, żeby to nasza prezentacja tematu w jakiś sposób zmieniała myślenie naszych słuchaczy, żeby, żeby, żeby wpływała na, na, na sposób postrzegania rzeczywistości, żeby zaproponować taką, taki punkt widzenia, taką wizję problemu, o której wcześniej tak nie myślano. To, tak, to jest,
Ja lubię mówić o tej części wystąpienia, że ono nam otwiera oczy na coś, tak?
tak, ono nam otwiera oczy albo zmienia perspektywę. Kiedy Ronald Reagan wygłaszał słynne przemówienie w sześćdziesiątym, tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku popierające Barry'ego Goldwatera, znane jako Time for Choosing, powiedział, ciebie i mnie uczono, żeby mamy wybierać między lewicą i prawicą, ale nie ma lewicy i prawicy, jest tylko góra i dół. Można iść w górę do, w stronę wolności albo w dół do mrowiska totalitaryzmu. Proszę bardzo, przykład takiego, takiej wizji, takiego obrazu, bo to jest obraz i właśnie warto, żeby ta część była bardzo plastyczna, żeby ona, żeby można było sobie ją wyobrazić, żeby, żeby
Tak, żeby aż odbiorcy się wzdrygnęli, że ojej, faktycznie.
tak, to mrowisko, prawda, no to, to, to jesteśmy, czujemy to, widzimy, potrafimy dotknąć, możemy, więc, a jednocześnie zmienia to zupełnie perspektywę, zmienia sposób myślenia.
Mhm.
Moja prywatna teoria na temat tego wystąpienia jest taka, że mniej więcej od tego czasu rzadziej mówi się w Ameryce o lewicy i prawicy, a częściej mówi się o demokratach i republikanach.
Mhm.
Dopiero właściwie w ostatnich latach, kiedy te poglądy się radykalizują, to jest far left, far right, far, far right i, i, i lewica i prawica jako pojęcie do, do, do amerykańskiej polityki wraca.
Czyli tak, wstęp mamy, temat zarysowany najlepiej efektowną metaforą mamy. Co dalej? Część trzecia.
No a dalej argumenty, które przemawiają za naszą tezą. Dobrze jest je w jakiś sposób wprowadzić, czyli zadbać o to, żeby nasi słuchacze przyjmowali te argumenty jako swoje albo podążali za naszą argumentacją, a może ją nawet wyprzedzali. Do tego się bardzo dobrze nadają pytania retoryczne. Kiedy przedstawiamy jakiś, jakąś, jakiś problem, jakąś kwestię i z naszej opowieści, z naszej narracji wynika na przykład, że jest źle. No, możemy zapytać, czy naprawdę chcemy, żeby tak było, czy, czy, czy to jest yy, rzeczywistość, w której się dobrze czujemy, czy, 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 nie chcie, czy, czy na pewno nie chcemy niczego zmienić, prawda? I wtedy już nasi słuchacze zaczynają się zastanawiać nad tym, czy, czy rzeczywiście, czy, czy coś jest nie tak, że coś trzeba zmienić, coś trzeba zrobić. Wtedy możemy im zacząć proponować różne rozwiązania. Możemy przedstawiać nasze argumenty, propozycje, naszą ofertę, naszą, nasz program, nasze, nasze pomysły. To jest ten moment, kiedy możemy zaargumentować i przedstawić oczywiście też korzyści na przykład z, z naszego działania, z tego, co proponujemy, czyli cała część poświęcona argumentacji. Tych sposobów argumentacji oczywiście jest bardzo dużo, ale generalnie no, to jest to miejsce, ten moment na przekonywanie.
I na koniec mamy koniec, zakończenie.
I na koniec mamy koniec. Ten koniec to powinna być jakaś atrakcyjna, sugestywna wizja, którą, którą powinniśmy roztoczyć. No tutaj klasycznym przykładem jest Martin Luther King i jego przemówienie I have a dream. To przemówienie jest tak zbudowane, że w pierwszej części ono porusza różne problemy w taki sposób, jak mówi polityk, a potem jest właśnie ta wielka wizja. Mam wielki, I have a dream, mam wizję, że to, że to, że tamto, która ona jeszcze ma taki wątek muzyczny, prawda? No jest, jest taką, taką pełną wizją, wręcz profetyczną. Martin Luther King był, wiadomo, kaznodzieją, więc miał jeszcze ten, to zacięcie właśnie takie kaznodziejskie i tą proroczą wizję potrafił roztoczyć. Więc taka wizja powinna zamykać nasze wystąpienie, tak jak o przemówienie Churchilla, będziemy walczyć, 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 jeszcze nie, nigdy nie poddamy, aż zwyciężymy. Wizja, wizja zwycięstwa, wizja sukcesu, no, czegoś, o czym, o czym chcemy powiedzieć i, i, i do czego przekonać.
Cóż, no to każdemu życzę przemówień na miarę Churchilla i Martina, Martina Luthera Kinga. Mariuszu, tobie bardzo dziękuję za rozmowę.
Ja dziękuję również. Życzymy wszystkim mówcom, którzy nas słuchają, wspaniałych przemówień i tego, żeby one były porywające od początku do końca i żeby osiągali swój cel za każdym razem, kiedy będą przemawiać. Wszystkich serdecznie pozdrawiam i dziękuję Ci bardzo, Igorze, za rozmowę.
Bardzo dziękujemy za uwagę. Kłaniamy się. Do widzenia.
Dziękuję bardzo. Hej, hej, jestem.